Cześć, dzień dobry, buongiorno. Witam Was w nowym vlogu. Dzisiaj będzie szybki makijaż dla zabieganej mamy, więc jeżeli chcecie zobaczyć, jak wykonałam ten makijaż, zapraszam do oglądania. Na twarzy mam już swój jeden z ulubionych kremów. Teraz tak wygląda moja pielęgnacja. Mam już zmoczony Beauty Blender i lecimy. Zaczniemy od nałożenia korektora pod oczy w ten sposób i wklepujemy. Postaram się, żeby ten makijaż trwał nie dłużej niż dziesięć minut. Może uda mi się w pięć, ale nie wiem. Wiadomo, młode mamy mają zaspane oczy, podkrążone, więc dobry korektor to podstawa. Jest już ok. I teraz przypudrowujemy to pudrem sypkim. Może mi się wysypało. Ok, tak to wygląda. Teraz zabiorę się za stylizację moich brwi. W pierwszej kolejności wyczesuję szczoteczką. Ok. Biorę skośny pędzelek i paletką cieni do brwi podkreślam sobie. Aktualnie mam już hennę na brwiach, robiłam jakiś czas temu, więc delikatnie tylko poprawię tam, gdzie mam luki. I ok. Jeżeli trochę za, du- za dużo nam się dało, czekajcie. Jeżeli za dużo Wam się produktu nałożyło, możemy tą samą szczoteczką wyczesać delikatnie. Przechodzimy teraz do, do oczu i mogę Wam sprzedać trik. Bierzecie brązer na większy pędzelek, jaki macie, strzepujemy i zaznaczamy sobie tutaj łuk. Załamanie tak zwane. Jedno, drugie oko, delikatnie. Tym samym brązerem, co będziecie malować kości policzkowe w ten oto sposób. I teraz przechodzimy, możecie tym samym pędzlem dolną powiekę, tak trzy czwarte powierzchni W ten sposób. Następnie kolejnym takim trikiem jest rozświetlacz. Tutaj mam z Rosie. I nakładam palcem na środkową część powieki w ten sposób. Odrobina błysku i kieruję się do wewnętrznego kącika. Ale nie za dużo, bo nie lubię mieć tak mega rozświetlonego. No i dla chętnych robimy kreskę, ale dla zabieganej mamuśki wytuszujemy rzęsy w ten oto sposób. Ja zazwyczaj tak robię. W pierwszej kolejności maluję jedno oko, przechodzę do drugiego, do górnych rzęs. Ok. I teraz przechodzę do dolnych rzęs. Standardowa zdziwiona mina musi być. Jedno oko, drugie oko. I teraz drugą warstwę nakładam na górne rzęsy. Opisy wszystkich produktów będziecie mieli pod tym filmem. No i okej, oczy mam już zrobione. Teraz przechodzimy do twarzy. Biorę mój podkład, w tym przypadku z Glam Shop. Nakładam na twarz takimi punktami i wklepuję. Pamiętamy również o szyi. Nie całej, ale troszkę tutaj. Wszystkie niedoskonałości, zachciewajki tak zwane również maskujemy. Możecie również użyć korektora, ale ja, ja nie potrzebuję. No i jeszcze sąsiad w tym momencie zaczyna pukać u siebie w mieszkaniu. Może nie będzie tego słychać. W ten sposób. I całość również przypudrowujemy pudrem transparentnym, szerokim pędzlem. Jedziemy, żebyśmy się nie świeciły.
Ok. Następnie przechodzimy do konturowania policzków. Bierzemy ten sam brązer, którym malowałyśmy oczy. Skośny pędzelek. Nakładamy produkt, strzepujemy nadmiar, robimy rybkę i okrężnymi ruchami zaznaczamy kości policzkowe. Trochę nos, troszkę czoło, również tutaj żuchwę. Ok. Również tu. Jest ok. Przechodzimy do różu. Tym samym pędzlem uśmiechamy się i zaznaczamy swoje jabłuszka. W ten sposób. Następnie ten sam rozświetlacz, który mamy na oczach, opuszkiem, jeżeli lubicie błysk, zaznaczamy kości jarzmowe. Przechodzimy do ust. Ja zazwyczaj biorę konturówkę. Zaznaczam sobie kontur. I teraz może wezmę pomadkę, która będzie pasowała do moich kolczyków fuksjowych. I tak się prezentuje efekt końcowy. Jest to propozycja bez użycia eyelinera. Jeżeli chcecie, dajcie znać w komentarzach, czy mam nagrać kolejny taki odcinek tutorialowy, na przykład makijaż mamuśki na randkę, czy też na wyjście z użyciem właśnie kolorowych eyelinerów, bądź też czarnego. Jeżeli podobał Wam się dzisiejszy tutorial, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i widzimy się następnym razem.